Znów tutaj? Bo szarość poranka. Dość samotnie jak na dialog, czyż nie? Ale jak kwiaty kwitną. A ty kim jesteś? Hmm, tak chciałabym być. Na co patrzysz? Stopy mokre mam od rosy. Co widzisz? To zapewne wiatr mnie tak rozwiewa. Może na mnie spojrzysz? Nie, to wszystko za mną. Co z kwiatami? W nich tli się, a ja zbyt zimna jestem, by rozgorzeć na dobre. Świat się jakoś zakręcił. Hm, tak pięknie kwiaty pachną.